No witam na evencie. O, troszkę czasu mi zajęło latanie, żeby w ogóle tutaj to ogarnąć, ale jak widzimy, czas się skończył. E, no na dzień dobry powiem tyle. Epic Games e, totalnie zjebało sprawę z tym eventem, gdyż e, dwójka moich znajomych, z którymi byłem umówiony już od dziewiętnastej i o tej też godzinie byliśmy już zalogowani na Fortnite, zostało zwyczajnie wyrzuconych. A, s-, dobra, tutaj coś się pojawiły, wieżyczki, zapewne będzie woda się z tego lała, tak mi się wydaje. E, no dobra, tak zmierzając dalej, właśnie dwójka moich znajomych została chamsko wyrzucona z serwerów, po czym nie mogli już włączyć Fortnite'a. Mój kolega dostał info, już wam przeczytam, tylko sobie wejdę. Już go szukam. Pa, pa, pam. Gdzie to było? Tutaj, dobra. E, dostał takie info. Serwery są pełne. Jeśli nie udało wam się zalogować, wbijajcie na stream. E, I do tego zaraz też się przyczepię. A, dobra, coś tu sobie agencja wybuchnęła. Fajnie, fajnie. Tu, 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 tu. Dzieci skaczą, tam dzieci skaczą. No to ja też za dziećmi. Hurra, hurra. E, no dobra, jestem... Ej, to było nieuczciwe. E, no, także tutaj <laughs> spróbujemy sobie wejść po rurze. Ej, dzieciak! To moja rura. Proszę mi tutaj nie biegać po mojej rurze. Dobra, mamy wieżę, która kumuluje nam burzę. Ja widać <clears throat> dobrałem sobie skinek Tornado. Bom, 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 bom. O, nawet latam. Jestem królem burzy. Będę latał. Nikt mnie nie powstrzyma. Zniszczę tą mapę. No, mam nadzieję, że jakieś widoczne, duże zmiany na tej mapie się e, zrobią, ponieważ no myślę trzy sezony na jedną mapę, gdzie dopiero w trzecim sezonie pojawiło się kilka nowych lokalizacji. Nawet jak na najgorsze <laughs> studia, które wydawały kiedykolwiek gry. Wow, mam widok z pierwszej osoby. Hooray!
No dobra, sam evencik nie jest najgorszy jak na razie. Coś się dzieje, ładna muzyka w tle. Dlaczego ja spadam? Ja nie chcę spadać. Aha, dobra. Tutaj ten, nazwijmy to może transformatorem, się psuje. Albo pochłonął już całą energię z burzy. Tak, tak. Ja nie muszę się obawiać żadnej burzy, ponieważ mam odpowiedni do tego skinek. I będę tutaj bogiem piorunów. Eee, Moja koleżanka była około za dwadzieścia dwudziesta. Też już próbowała odpalić Fortnite'a, no ale niestety dostała komunikat e, czekania w kolejce. Także wiadomo, z czym to się wiąże. Można sobie czekać i czekać i czekać. E, także jej też nie ma, a bardzo szkoda. E, nie wiem, co się stało. Dobra, być może jeszcze moja koleżanka jest ze mną. Jedna chociaż. E, no dobra, co my tutaj mamy? W różne strony, tak? W różne strony uderzyły te fale energetyczne. Mamy jakieś ładne błyski na boczkach. Podoba mi się to. Takie, nazwijmy to tęczą. No i tak, ja mam nadzieję, że to nie jest koniec eventu, bo jeżeli tak, no to nie da się tego inaczej określić jak po prostu żenadą. Jeszcze tak krótkiego eventu to chyba w Fortnite nie było. Mam nadzieję, że coś jeszcze się wydarzy. No dobra, tutaj banda, banda dzieciorów siedziała, więc trzeba je wytępić. Dobra, przeniosło mnie gdzieś.
E, nie, nic tu nie jest stabilne. Właśnie rob... Ej, Janice, Janice, podkręć siłownik rezonansu do siedem i dwa. Teraz, proszę, tak już.
Robi się.
Czekaj, czekaj, zaraz, zaraz.
Okej. Top secret, top secret.
To nie tylko burza?
To są agenci, tak?
Co to ma znaczyć?
Ich teczki.
Musi mieć połączenie z pętlą, ale zupełnie nie dało się przewidzieć, że zareaguje w taki sposób.
Nawet Puma ma swoją teczkę. A jej w, tej, w tym sezonie chciałbym podkreślić, że nie było. A, no dobra. Zobaczmy, czy coś będzie się dalej działo. Broń zniknęła. Zobaczmy coś tam, czy coś wokoło się dzieje. Eee, dobra, nad całą mapą mamy ogromną falę wodną. No jest to piękne, piękne. Że jestem przede wszystkim happy z tego powodu, że to nie koniec eventu.
I to zadziałało? Jak sądzisz, jak długo wytrzyma?
Dobra, tak, wszystko zaczyna się stabilizować. Nie wygląda na to, że... O, co?
Jonesy, a co ty tu robisz?
Jakim cudem w ogóle... W... Czekaj, czekaj. Słyszysz mnie? Słyszysz, słyszysz mnie?
Jonesy odmłodniał. Okej, mapka została tymczasowo przynajmniej cała pokryta wodą. Prezentuje się to bardzo pięknie. Także tutaj, tutaj powiedzmy, no ukłony, ukłony z mojej strony dla Epic. Jest to ładnie zrobione. No dobra, hopsamy sobie. Hopsasa. Ścięło mnie, także już przez chwilę zacząłem się martwić, że jeszcze i mnie wyrzuci z eventu, co byłoby bardzo przykre. Po co strzelasz? Ty jesteś tępy? Dobra, ja sobie w międzyczasie niech oni się tam strzelają. Ja sobie sprawdzę, co się dzieje. O, tak, kolega napisał, to fajny event X D, czyli <laughs> wiemy, co znaczy X D. No coś się dziś dzieje. Pa, pa, pa.
Dokonaj wyboru.
Aha, tak, no dialogi <laughs> są oczywiście super ekstra. Co weźmiemy sobie? Co weźmiemy? Szybko, szybko bierzemy pompę. Ja i tak pompą nie gram, także <laughs> ale niech sobie będzie. I gdzie ta moja pompa? Hejo, ja chcę moją pompę. To po co ja sobie ją wybierałem? No dobra, lecimy. Lecimy fragować. Nie mam za dużo materiałów. Po, po, po. Tu jakieś minigany się strzelają. Ojejciu, jejciu, co tu się dzieje? A, tu jakiś łucznik, Robin Hood i w ogóle te rzeczy. Proszę tutaj do mnie nie strzelać z, z pistoletów Deadpoola, bo ja sobie tego nie życzę. Dzieciaku, odczep się ode mnie. No co za pustogłowę.
Ha, i znowu lag! Gratuluję Epic tych lagów. <laughs> Tak swoją drogą w tym sezonie. No po włączeniu po prostu pingu, tak żeby mi pokazywało, jaki jest ping, to wchodząc nawet na ratowanie świata za każdym razem ping przerasta moje wyobrażenie, a internet wcale nie mam taki zły, bo osiąga pięćdziesiąt mega na sekundę, także, także nie powinienem mieć większych problemów z tą grą. Ale są takie... Aha, dobra, materiałów nie mam, ale są takie, kurczę, po prostu e, dni, że wchodzę na Fortnite'a i tam są okrutne lagi. Ciach, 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 patrzcie, nie mogę trafić, nie mogę trafić dzieciaka. A, ja mam pompę. Dobra, dobra, nie strzelaj, nie strzelaj, ja przepraszam. <laughs> A... Dobra, to ja sobie może stanę. Popatrzę sobie jeszcze na tą falę. Proszę bardzo, tam chyba, to będzie chyba, kurczę, znajomy człowiek. Ja też może właśnie, to jest genialny pomysł. Tylko potrzebuję matsów. Ja nie chcę spadać. Dlaczego ja spadnąłem? Jak ja potrzebuję matsów, żeby się stąd wydostać. I spróbujemy się wbić na falę. Proszę do mnie nie strzelać. Dzieciaki parszywe. Ja się z wami nie bawię. Ja chcę sobie zbudować schodki na szczyt fali. No już jakiś kolejny... Ojejciu. Jakby to powiedział Smarty, knuty okrutne. Knuty sknuciałe.
Dokonaj wyboru.
Nie chcę nic. Biorę snajperkę. Ja chcę materiały, a nie broń. Ja chcę wejść na górę. Zrobić skybase'a. Może spotkam Smartiego albo Aigerego.
A masz ty knucie okrutny. Czy mi się wydaje, czy ja mam... Tak, mam podwójne pistolety. <laughs> Ha, super. Ja chcę, by ta broń w ogóle wróciła na stałe. No coś tam tych materiałków uzbierałem. I zaraz spróbujemy sobie wejść. Chociaż myślę, że mi nie wystarczy jeszcze. A jeszcze jak jakiś knut zobaczy, że ja tutaj coś buduję takiego, to się założę, że zaczną strzelać i mnie skolapsują. Patrzcie, ta fala nie ma, nie ma końca. Ile ja już materiałów tutaj wyrzuciłem. E, dobra, już chyba się zbliżam. Zbliżam się do szczytu. Tak, jestem powiedzmy na szczycie. Jestem nad wszystkimi. O, tam jest moja koleżanka. Także my tu będziemy robić jej takie psikusy i strzelać jej pod nogi. Reloadzik jakiś? Bez reloada? Hmm. No dobra, już chyba grono ludzi powychodziło, bo widzę zostało dziesięć na czterech. Także to chyba na tyle, jeżeli chodzi o evencik. Ale jeszcze chwilkę poczekamy. Jakiś knut tu okrutny mi wchodzi. A czego ty tu, knucie, szukasz? Wredny ty. Ja ci dam mi tutaj mój skybase niszczyć.
O, i już znów nie mam materiału. Co za knut okrutny, to ja się tyle namęczyłem, żeby zbudować, a on mi to chciał zniszczyć, no. Już tylko trójka dzieciaków została w przeciwnej drużynie. A my sobie spokojnie stoimy na górze. Jest, to był podwójny strzał z jednego magazynka. Patrzcie, znowu mam. <clears throat> Może ta broń ma dwa strzały. Nie, jeden ma. Aha, oddaję dwa strzały, tracąc tylko jeden pocisk. Super. Ania, nie wiem, czy słyszysz. Właśnie, chodź, chodź tutaj, chodź na górę do mnie. Chodź, już idę ci otworzyć wejście. W ogóle dzieci mi tu zniszczyły. Ten psychol jeden. Co powinien iść się uczyć, a nie grać w Fortnite'a. Po, po, pom, po, po, para, pa, pom. Hopla. Chodź. Hopla. Jest, koleżanka się zorientowała, żeby przyjść. Mam nadzieję, że jeszcze trójka przeciwników opuści tą rozgrywkę. I wtedy chyba byłby już win walkowerem.
Haha. Niemożliwe, co się stało? Jakiś knut okrutny to skolapsował. Co za kurde psychol. Gdzie ten psychol? Zaraz go znajdziemy i zatłuczemy w biały dzień. Ty kurde psycholu paskudny ty. W krzakach się chowasz. Ty kurde krzaczasty psycholu. Jak można być takim knutem? Taką psujdą, ja nie wiem. Siedzi jeszcze podniecony w tym krzaku. Masz ty. Myślisz, że ten krzaczek ci pomoże i tak cię zabije. Zastrzelę cię. Chyba że to już koleżanka zrobiła. <laughs> Bardzo prawdopodobne. No niestety knutek, knutek się obraził. Jakim to trzeba być parszywcem. I jest zwycięstwo. Hurra, wygrywamy. Cieszymy się. Także to tyle z eventu. No, porażka, że serwery nie dały rady tego opanować. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. To już myślę, że w nowym sezonie z nowym karnetem, mam nadzieję z nowymi zmianami na mapie i że nie będzie lagów. Także do zobaczyska. Siema!